Po aresztowaniu ojca pracowałem w takiej prywatnej firmie budowlanej, coś jako chłopak 15-letni. No i to właściwie wszystko do czasów tych. No i zajmowałem się jednocześnie tym harcerstwie. Byłem w tych zawiszakach, no, ale to jako chłopcy mieliśmy takie na przykład cele rozpoznawanie przed powstaniem, rozpoznawanie numerów samochodów, które wyjeżdżały z Warszawy. No, poza tym tutaj 36. Pułk Piechoty na Pradze, obserwacja tego, to też należało do nas. No i takich tam jeszcze takich różnych, jeszcze tam roznoszenie prasy i tak dalej. Te przyjęcie przecież do harcerstwa w czasie okupacji to było takie tajne, że musieliśmy się tam gdzieś przechadzać ulicą, ktoś nas obserwował i po prostu wciągał nas do tego harcerstwa. To już było tajne. No, po prostu, żeby mieć taką, no, jakąś sprawność, żeby do tych celów, to na przykład jak przed powstaniem myśmy te spisywali numery, to w trakcie tego to było w rowie, tam niby się ganialiśmy, coś tego, jechał samochód, trzeba było zanotować. I to no po prostu sprawności. Nie wiem, czy oni się tym bawili, Niemcy, że samochód na przykład stanął tak ciężarowy, tam Niemiec wygląda, a dzieci się nauczyły mówić herby te bum bum, tego, to znaczy cukierki, tak, żeby tego. No i oni tam robili zdjęcia, czy na przykład chleb prosiły właśnie te dzieci. No i oni się tak tym zabawiali. Tak. No, u nas było takich wojska na przykład mongolskie w niemieckich mundurach. I też tam stały gdzieś tak niedaleko i pamiętam, koło nas tam maszerowali nieraz. Nawet te melodie takie ich, jase, jase Germania, jase, jase Mongolia, tak śpiewali. Ale to na usługach. Ale to różne wojska były, i mongolskie, i nawet rosyjskie, takie te białogwardziści.
Także nie sympatyzowaliśmy z nimi. Bardzo. To po rozebraniu tej barykady Niemcy okrążyli Bródno, czyli będę mówił Nowe Bródno, bo i tam było stare też, a stare to była wioska dalej. Więc okrążyli i takie megafony jeździły po ulicach, że mężczyźni od lat 14 do 60 mają wyjść w kierunku Pelcowizny i na Pelcowiźnie tam się no, po prostu zgromadzić. Bo jeżeli po tym będziemy sprawdzać, to była jednocześnie nawet granatowa policja nasza. No, jak zastaniemy mężczyznę w tym wieku, to rozstrzelamy no, na oczach rodziny. I okazuje się, że to taka była jak gdyby zemsta za te tutaj, że się szykowaliśmy do obrony. <clears throat> No i poszliśmy tam właśnie na tą Pelcowiznę, to już nie pamiętam tej ulicy. I tam dużo, prawie no całe Bródno mężczyzn tam się poszło. Ustawili nas w ósemki i prowadzili nas tutaj do ulicy Jagiellońskiej z tamtej strony i Jagiellońską na wschodni dworzec i ze wschodniego dworca do Pruszkowa. Tam były te obozy. No i ja z kolegą, już nie pamiętam nawet jego imienia, ale z sąsiadem po prostu no, byliśmy jako już 16-letni chłopcy, no ale dzieci. I taka kobiety tam chodziły, roznosiły wodę w wiadrze i częstowały nas. Był taki postój właśnie. No, jakieś 8-10 metrów były bramy tych domów na Pelcowiźnie. No i ta jedna kobieta podchodzi do nas, a my tak staliśmy obok siebie i mówi tak, to mówi, ja zagadam, a Niemcy byli tak z psami i z rozpylaczami, co tam ileś metrów stali. Mówi, ja zagadam jednego Niemca, a ten drugi, uważajcie, jak się odwrócił w drugą stronę, to do tej bramy. No i myśmy skorzystali z tej sytuacji we dwóch. I za nami zobaczył taki kolejarz, pamiętam jego nazwisko nawet, nazywał się Płatek. Zobaczył, że my idziemy i za nami. I wtedy Niemcy jego zauważyli, no i serię puścili. To wtedy jakby człowiek mógłby brać udział gdzieś w jakiejś olimpiadzie, bo pobijałby rekordy. Płot, nie płot, człowiek skakał. Oczywiście z tego strachu może i z tej emocji, a nie tego. No ale uratowaliśmy się, bo oni już te szeregi Odprowadzili ci Niemcy do tego, zrobiło się pusto, odczekaliśmy jakieś 2 godziny i wróciliśmy do domu. No i tym sposobem się uratowaliśmy. A dużo osób z tego właśnie nie wróciło w ogóle. No wie pan, ja po prostu i człowiek już nie chce już się denerwować, już na starsze lata, ale są ludzie, którzy jeszcze mają ze sobą te powiedzenia, po co to powstanie było. No to już człowiek nie może wytrzymać, prawda? Że tak tego, jak ktoś był może w kołysce jeszcze, albo się urodził w tym czasie, to nie zna tego, nie zna okupacji, nie zna czasów okupacji, prawda? To można go by, ja wiem, czy zrozumieć, no ale ktoś komuś powinien to powtarzać, prawda? Co to było, dlaczego to powstanie było. Także to jest, no niestety, ale są tacy ludzie. Już nawet można powiedzieć, to trzeba było oglądać nawet ten film już, ten powojenny, zakazane piosenki, to już coś mówił, prawda? A co to być w tym czasie, w tym, że wszędzie człowiekowi groziło niebezpieczeństwo, prawda? No każdy miał jakieś. No ja zostałem tym sierotą, bo ojca aresztowali, no i na to nie ma rady. Ale też spotkałem się tak tym, no to widocznie zasłużył. No. Takie pojęcie ludzkie jest. Niektórych ludzi.